Raport współdzielonej mobilności, który wydaliśmy właśnie z portalem SmartRide, mówi o współdzielonych środkach transportu. To jest nowa, osobno rysująca się kategoria w transporcie miejskim i są to samochody, rowery, skutery, elektryczne hulajnogi, które wypożyczamy sobie na minuty wprost z ulicy za pomocą smartfona i aplikacji. Wtedy, kiedy mierzyliśmy dane, czyli na koniec czerwca, było tych pojazdów pod 40 tysięcy. Natomiast rynek rozwija się dynamicznie i z każdego tygodnia na tydzień tych pojazdów przybywa. My prognozujemy, że wzrosty będą trzycyfrowe, jeśli chodzi o najbliższe lata, a najbardziej, najszybciej będzie rozwijał się tak zwany sektor mikromobilności, czyli takie małe pojazdy elektryczne typu skutery i elektryczne hulajnogi. Najbardziej dynamiczny rozwój to mówimy zdecydowanie o elektrycznych hulajnogach, ale jeśli jakby to jest krzyk ostatnich miesięcy, natomiast jeśli spojrzymy kilka lat wstecz, no to najbardziej popularną i największą grupę użytkowników w Polsce mają współdzielone rowery. One mają też największe dotarcie, to jest ponad 70 miast, w których takie systemy działają. Natomiast najbardziej dynamicznie rozwijają się obecnie elektryczne hulajnogi. Stabilny wzrost także obserwujemy wśród skuterów elektrycznych i oczywiście w kategorii samochodów na minuty. W tej chwili, jak zmierzyliśmy sobie, że tak powiem, udział pojazdów elektrycznych w całej flocie tych 37-40 tysiącach pojazdów, to on jest na poziomie mniej więcej 30%. To jest wysoki wskaźnik, ale jakby ma bardzo jeszcze duży potencjał wzrostu. I najszybciej rzeczywiście elektryfikują się, a wręcz tego nie potrzebują, skutery elektryczne i hulajnogi elektryczne. Te segmenty są w 100% elektryczne, są bezemisyjne. W samochodach mamy przypadki z operatorami, których flota jest całkowicie elektryczna. We Wrocławiu, w Katowicach mniejszy, w Warszawie. Natomiast mamy też wśród, nazwijmy to sobie, konwencjonalnego napędu i samochodów carsharingowych, nie wiem, spalinowych, mamy też domieszkę pojazdów elektrycznych. Także ten trend jest bardzo wyraźny, natomiast tutaj czekamy na rozwój infrastruktury do ładowania. Te korzyści dla nas, Polaków, dla osób odwiedzających, dla administracji miast są duże, także dla biznesu, bo nie ma co ukrywać, że to jest biznes, przemieszczać ludzi dzisiaj z punktu A do B i globalnie trwa w tym względzie ogromny wyścig i mówimy tu o ogromnych kwotach. Jakby ten rynek w Polsce rzeczywiście zaczął się udrażniać jakieś 3 lata temu. Wtedy weszły usługi carsharingowe, współdzielenie skuterów. Nieco później od zeszłego roku mamy elektryczne hulajnogi. Korzyści są, bym powiedział, najpierw dla użytkowników takie, że jeśli policzą sobie uczciwie koszt posiadania pojazdu, a okazjonalne skorzystanie z pojazdu sharingowego, no to rachunek ekonomiczny wyjdzie zdecydowanie na korzyść. Po prostu to są duże oszczędności dla naszych prywatnych budżetów mobilności.
Dla miasta to jest także oszczędność, bo jeden samochód carsharingowy jest tak efektywny jak 10 do kilkunastu pojazdów w użytku prywatnym, które w większości czasu, według badań 95%, stoją zaparkowane. Więc mówiąc krótko, dzięki współdzielonej mobilności możemy te same potrzeby w zakresie mobilności zrealizować mniejszą liczbą pojazdów, a przez to alokować dla niej dużo mniej przestrzeni. Na dzisiaj rynek współdzielonej mobilności w Polsce szacowany jest na blisko 200 milionów złotych. Na to składają się cztery kategorie. Rowery, które stanowią blisko połowę tej wartości. Następnie samochody, elektryczne hulajnogi, czyli taki hit ostatnich miesięcy, ostatniego pół roku, oraz elektryczne skutery.